Dzień dobry, z tej strony Marcin Popławski. Witam Państwa w poniedziałek 16 maja. Właśnie zakończyłem pryskanie kwatery Rediana Prince'a. Pryskałem dzisiaj regalisem, jest piękna pogoda, bezchmurne niebo, ma być ciepełko dzisiaj takie ładne, ponad 20 stopni. Bezwietrznie w tym momencie jest. I kiedyś już mówiłem, że pryskałem regalisem jedną kwaterę, to był Idared. Na części tego Idareda było bardzo słabe kwitnienie, więc regalisem starałem się zwiększyć ilość zapylonych kwiatów. Natomiast na tej kwaterze Rediana Prince'a, za mną właśnie, którą widzicie Państwo w tle, tu jest bardzo dużo kwiatów. Tak naprawdę nie trzeba było przyklejać tych kwiatów w fazie balona regalisem. Natomiast ta kwatera, dokładnie to jest 0,6 hektara, była posadzona po prostu zbyt głęboko. Kwatera ma 8 lat. Błędy popełnione podczas sadzenia spowodowały, że te drzewa są bardzo, bardzo, bardzo mocno. Naprawdę. Więc tutaj nie w fazie balona, tylko teraz, kiedy opadają płatki kwiatowe już na większości kwiatów, wykonałem zabieg, dawka 1,25 kg na hektar. Tutaj regularnie na tej kwaterze również podcinam korzenie. W zasadzie co roku to może nie, ale częściej niż co 2 lata podcinam korzenie od paru lat i mimo wszystko trzeba używać tego regalisu, żeby trochę zatrzymywać wzrost tych pędów. Tym bardziej, że do tej pory to były podcinane korzenie nożem prostym, więc mniej agresywnym niż nóż skośny. I regalis właśnie ma tu pomóc w ograniczeniu wzrostu pędów. I jeszcze druga sprawa, właśnie taka ciekawostka. Wyczytałem kiedyś o takich badaniach, które były przeprowadzane, zdaje się, że w Niemczech, ale również i w Polsce na temat regalisu. I regalis stosowany przed przymrozkami zwiększał ilość kwiatów, które przeżywały po wystąpieniu przymrozków. U nas ma być podobno późna zimna Zośka. Zofii było wczoraj, ale podobno z nocy z wtorku na środę ma wystąpić jakieś nagłe ochłodzenie i duże spadki temperatur. Nie wiem, czy wystąpią przymrozki. Szczerze powiedziawszy wątpię. Ale dobrze by było, żeby ten regalis coś ocalił, jeśli by wystąpiły te przymrozki. Regalis to nie jest tani zabieg, jak najbardziej, ale muszę przyznać, że jednak to trochę działa, tak? Jednak te drzewa po kilku tych dawkach regalisu w sezonie dwóch, trzech jednak mają trochę bardziej kompaktowy wygląd, trochę fajniej się je tnie i jednak trochę więcej tych owoców zostaje po tym preparacie. Napiszcie mi, czy Wy też stosujecie regalis właśnie w tym roku, czy jednak sobie odpuszczacie. A jeszcze bym poprosił Państwa o jedną rzecz. Czym myjecie ciągnik? Ciągnik, opryskiwacz. Jakieś fajne preparaty i skuteczne, które zmywają te wszystkie zabrudzenia po chemii, którą stosujemy. Będę wdzięczny. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.